Cześć, dziś OBorze, dokładniej 8 października, godzina 9. Jesteśmy pod Ministerstwem Klimatu i Środowiska. Cała demonstracja oczywiście, bo to chodzi głównie o to, jest tutaj obok w parku i oczywiście zaraz pewnie będziemy gdzieś tutaj sobie spacerować, ale pokażemy Wam, jak wyglądał dzisiejszy protest myśliwych. Mamy godzinę 9:26 i jest nas coraz, coraz więcej, a cały czas się schodzimy. Protest jest zgłoszony do godziny 17:30 lub 18:00, więc jest bardzo dużo jeszcze czasu. Oczywiście jest pełny grill, dashboard, jest pełny grill jedzenia, pełno ciasta i bardzo, bardzo dużo naszych kolegów i koleżanek.
Słuchajcie, fajnie, że jesteśmy, fajnie, że przyjechaliście. Nie jest łatwo się zebrać, wiemy, doceniamy, ale musimy tu po raz kolejny stanąć ramię w ramię.
Dziękuję Wam wszystkim za przybycie, dziękuję za to zgromadzenie. Jako jego organizator formalny otwieram kolejne nasze zgromadzenie przeciwko polityce Mikołaja Dorożały, która dąży do zniszczenia polskiego łowiectwa. Dziękuję szczególnie prezesowi Naczelnej Rady Łowieckiej za obecność i za wsparcie. Marcin, może
Nie ma mikrofonu.
za chwilę będziemy mieli, ale
Krótko, szanowni koleżanki, koledzy. Sami wiecie, w jakim momencie historii w zasadzie się znajdujemy. Na temat kierownictwa resortu powiedzieliśmy już chyba wszystko, wiemy już w zasadzie wszystko. Chociaż parę kwiatków jeszcze wyjdzie, uwierzcie mi. I to będą kwiatki, które będą musieli zjeść.
nie da rady.
Już mi gardło wysiadło. Pamiętajcie kilka rzeczy. Polska przyroda to nie ideologia, a my jesteśmy prawdziwymi strażnikami ochrony przyrody. Koniec tematu. A oni tam stoją, chyba zastanawiają się, jak zbiórkę teraz założyć na Patronite.
I się boją.
Ale szanujmy zieleń, zapraszamy Was wszystkich i kogo tutaj spotkacie, zapraszajcie na grilla, na pyszną dziczyznę. Mamy do rozdania dzisiaj 700 lub prawie 800 porcji kiełbasy z dzika. Mamy również dzięki kolegom z południa Polski 300 porcji oscypków. Mamy kilka kartonów jabłek dla tych, którzy będą gardzili tą naszą dziczyzną. Więc każdego tutaj mile przywitamy i mam nadzieję, że każdy, który będzie tu korzystał z tych naszych dobrodziejstw dziczyzny, zapozna się z jej smakiem, ale zapozna się również z tym, jak funkcjonuje tak naprawdę polskie łowiectwo, a nie jak je kreuje ten budynek za nami. Nie wiem, czy już możemy, ale może na posiłek.
O, jeszcze się.
O, tak szybko.
Daszbur, kolego prezesie.
Dożbór.
Chciałbym tylko wyrazić ogromną, ogromną wdzięczność za pokazanie protestów w mediach społecznościowych, o przekazywaniu tej informacji dalej przez Naczelną Radę Łowiecką. Jest to super rozwiązanie, że gdzieś nasze władze wychodzą naprzeciw myśliwym i pokazują to. Ale ja mam pytanie odnośnie Naczelną Radę Łowiecką, a dokładnie o Komisję Młodych. Skąd taka inicjatywa, skąd taki pomysł? Czy to się narodziło z jakichś problemów, które przychodzą do Naczelnej Rady Łowieckiej z ust młodych?
Problemy do Naczelnej Rady Łowieckiej od młodszego pokolenia myśliwych, mam nadzieję, i tych młodych wiekiem, i tych młodym stażem oczywiście przychodzą. No, pierwszy bardzo palący problem, który mam nadzieję ta komisja znajdzie na to jakieś rozwiązanie, czyli przyjmowanie nowo wstępujących do kół łowieckich. Tym się będziemy zajmować. Skąd to przyszło? Jeden z kolegów też mi podpowiedział, słuchaj, a może zajęlibyśmy się młodymi? Ja mówię, świetny pomysł, zróbmy to, powołajmy Komisję Młodych. Stąd też ten mój apel z prośbą o dołączanie. Intencjonalnie też nie powiedziałem, czym będzie się zajmować ta komisja, nie powiedziałem, jakie są wymagania, jakie są kryteria. Zgłoszeń na dzisiaj, przynajmniej rano, jak byłem w zarządzie głównym, było już grubo ponad 300.
Czyli zainteresowanie jest.
Zainteresowanie jest bardzo duże i bardzo za nie dziękuję.
Bardzo fajnie.
Bardzo, bardzo wszystkim za te zgłoszenia. Nadsyłajcie, zajmiemy się tym od przyszłego tygodnia, pewnie do tego przysiądę i zacznę czytać wasze maile, wasze zgłoszenia. Piszcie, jakbyście to widzieli, piszcie, co chcecie zrobić, piszcie, kim jesteście, dokąd zmierzacie. Przyszłość łowiectwa, no, leży w rękach młodych.
Leży. Dokładnie. Bardzo się cieszymy z tej inicjatywy, ponieważ my gdzieś wspieramy właśnie tą naszą, że tak powiem, młodzież łowiecką. Sami jesteśmy na początku tej przygody, myśliwymi jesteśmy od kwietnia tego roku i będziemy na pewno oglądać i patrzeć, jak ta komisja się rozwija. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Darz bór. Co to za koszy lęgowe dla kaczek dzisiaj pod ministerstwem? Co tutaj się dzieje?
No generalnie chcieliśmy pokazać, że oprócz tego, że polujemy na kaczki, to robimy też coś, żeby te kaczki miały generalnie lepiej miały możliwość lęgów, rozrodu i ułatwiamy im to generalnie.
Poza tym uważam, że zakaz polowania akurat na kaczki jest bzdurą, ze względu na to, że to jest gatunek, którego nie brakuje w Polsce, szczególnie w okresie jesiennym, gdzie przesuwają się populacje z północy i ze wschodu przede wszystkim mają trasy przelotowe przez Polskę, więc jest to jeden z wielu głupich postulatów generalnie jakby przeciwko myśliwym i tu z kolegą przywieźliśmy właśnie kosze, żeby... Ja podejrzewam, że pan Dorożała nie wie, że takie coś istnieje w ogóle, jak kosz lęgowy.
No właśnie chciałem powiedzieć, że raczej nie będzie wiedział, co...
Chcieliśmy mu pokazać, że jest tabliczka, może sobie przeczytać i ten, bo nie podejrzewam go o taką wiedzę generalnie.
Dobrze, że jest tabliczka, że będzie wiedział. <laughs> Dokładnie. Dzięki bardzo.
<laughs> Dzięki.
Takie bardzo szybkie pytanie, ile kiełbasy na dzisiaj przygotowaliście? Ile jest w ogóle jedzenia dla myśliwych i oczywiście sympatyków?
Bardzo dużo, bardzo dużo dla myśliwych, ale i dla sympatyków jeszcze więcej.
Tak, a co mamy w ogóle dzisiaj w menu?
Jest wszystko z dziczyzny mamy, kiełbasy ciemną z dzika, jasną, mieszaną też z dziczyzny. Oscypki góralskie, kiszone ogórki na pewno.
Czyli dzisiaj taka tradycyjna polska kuchnia, więc bardzo dobrze, cieszymy się i dziękujemy bardzo za posiłki dla myśliwych.
Oczywiście, że tak. Tak jest, tak jest. Nie ma sprawy.
W kolejności nasz Franciszek przemówi.
Daszbor, koleżanki, koledzy, witam was serdecznie. Kochani, jest nas dzisiaj trochę, ale to niestety jeszcze moim zdaniem niewystarczająco. Nasi łowczowie okręgowi nie mają łatwego zadania, ponieważ wiecie, jak mogą mieć konsekwencje. Dlatego wydaje mi się, że członkowie Naczelnej Rady, tutaj kolega też jest z Naczelnej Rady, zapraszam cię tutaj, chodź tutaj koło mnie. Powinniśmy przejąć pewną inicjatywę organizacyjną i zrobić jakieś spotkania w naszych okręgach, powiedzieć, jak to powinniśmy zrobić lepiej, żeby nas tutaj nie tylko zobaczyli kilkaset, ale kilka tysięcy albo kilkanaście. Mam nadzieję, że te nasze protesty odniosą jakiś skutek, bo nie wolno lekceważyć coś, co jest od lat, coś, co jest sprawdzone. Zauważcie, że na przykład próba wtargnięcia w nasze łowieckie życie, ograniczenie polowania na ptactwo jest wyjątkiem, ewenementem na skalę kraju. Na przykład w tak niedalekiej Francji jest kilkadziesiąt gatunków łownych ptaków, u nas będzie zaledwie kilka teraz. Także w jedności siła, wyrażając nadzieję, że nasi koledzy w okręgach, członkowie Naczelnej Rady, członkowie różnych komisji Naczelnej Rady wezmą sprawę w swoje ręce i zmobilizują nasze środowisko. Wyrażając jeszcze raz nadzieję, koledzy, że tak też się stanie, chciałbym dzisiaj w imieniu własnym prezesa, gdzieś tutaj na pewno jeszcze jest, kolegi też z Naczelnej Rady, podziękować za to, że jesteście. Dziękuję wam za to. Daszbur, miłego dnia.
W każdym proteście razem z Tomkiem, z Beskidów, z Bielska, z Krakowa, z gór i Ślązacy i przyjedziemy ile razy będzie trzeba, także na nas można zawsze liczyć. Jesteśmy gotowi do boju. Tomku.
Cały autokar, także inne regiony, weźcie się do roboty. No nie dało się drugiego uzbierać, ale następne protesty, oby ich nie było. To słuchajcie, tutaj musi być pełny ten park, także do roboty się brać i u swoich koleżanek, kolegów, wszystkich tam po prostu ciągnąć, ciągnąć, żeby ten protest po prostu nie upadł. To nie może upaść. Daszbur.
Cześć Szymonie, skąd przyjechaliście? Powiedz mi, ile osób ze sobą zabraliście, jakim środkiem transportu, bo wiem, że tutaj chyba była poważniejsza akcja.
Cześć, przyjechaliśmy z okolicy Bielska-Białej, pełny autokar osób, kolejne dwa busy z Katowic, także taka konkretna ekipa się zebrała.
Czyli tutaj około ilu osób może być z waszego regionu?
Z samego Bielska jest pełny autokar, czyli około 50 osób.
To bardzo, bardzo fajnie, że tak się potrafiliście zjednoczyć i zrobić taką robotę.
Także jest z nami także Komisja Promocji Łowiectwa z Krakowa i Komisja Dian.
O proszę, czyli tutaj gdzieś władze też podjęły decyzję o uczestnictwie w proteście.
Dokładnie.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki wielkie.
A ja smutny, zabudiany, co ja robić mam? Wezmę flintę na ramenę, pójdę ku horam. Tam jelenia zabijem, tam sanajem napijem, a co nie zjem, nie wypijem, kamaratom dam. Tam jelenia zabijem, tam sanajem napijem, a co nie zjem, nie wypijem, kamaratom dam.
No i poproszę sygnał daszbur.
Dziękuję. Zanim odtrąbimy pożegnanie, chciałbym Wam wszystkim serdecznie podziękować za przybycie, za mobilizację w tych trudnych warunkach nieszczęsnej Warszawy, która musi się borykać z tym ministerstwem, ale też za zaangażowanie, za dystrybucję tej wiedzy i liczę, że te nasze postulaty, że to, co chcemy osiągnąć, będzie przez Was propagowane przez internet, przez wszelkie formy kontaktu, na zbiorówkach, na polowaniach, wśród znajomych. Dziękuję bardzo serdecznie przedstawicielom Naczelnej Rady Łowieckiej za to wsparcie, za jedność, bo to bardzo było dla nas dzisiaj ważne, żebyśmy tą jedność pokazali, żebyśmy nie dali się kroić, jak to salami, o którym wspominałem, na plasterki, tylko wszyscy razem staniemy i będziemy tego łowiectwa bronić. Ale nie tylko łowiectwa, ale i przyrody i tych będziemy się bronili przed tymi niekorzystnymi zmianami. Dziękuję również policji za to, że stanęła na wysokości zadania i to ich wsparcie było naprawdę duże. Ja je odczułem. To warto wspomnieć. Urząd Miasta też tu dołożył starań, żeby to przebiegało sprawnie i nie mieliśmy tu żadnych obciążeń poza pewnymi incydentami na początku. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i darz bór i do zobaczenia niebawem, jeżeli to się nie zmieni. Poproszę o sygnał pożegnania.